Ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.
Zadanie drugie z egzaminu dwa tysiące dwudziestego trzeciego z programu dwa tysiące dwudziestego czwartego. No to e, tutaj mamy, aby otrzymać super ciężkie jądra pierwiastków z końca siódmego okresu, Kaliforn bombardowano jądrami takimi podczas jednego z eksperymentów e, zaobserwowano przemianę. Powstałe jądro X uległo rozpadowi. No to może sobie tutaj najpierw tego X-a policzymy, czyli dodamy najpierw to do tego, czyli dwieście czterdzieści dziewięć i czterdzieści osiem, no i odejmiemy sobie trzy tutaj po drugiej stronie, czyli minus trzy to jest dwieście dziewięćdziesiąt cztery. No i na dole tu mamy dziewięćdziesiąt osiem plus dwadzieścia, to jest sto osiemnaście. I to jądro dwieście dziewięćdziesiąt cztery, sto osiemnaście. Musimy sobie znaleźć w układzie, co to jest. Bo tutaj widzę, że nie ma nigdzie napisanego. No i może najpierw znajdźmy. Dobra, mamy układ okresowy. sto osiemnaście sobie tutaj znajdziemy teraz. sto osiemnaście. I tutaj mamy Oganesson, czyli tutaj O G, jak widać, tak, po tym szukamy. No dobra, no i tutaj trzeba po prostu od tej liczby odjąć tą, więc dwieście dziewięćdziesiąt minus dwieście dziewięćdziesiąt cztery to cztery, czy tam dwieście dziewięćdziesiąt cztery minus dwieście dziewięćdziesiąt to jest cztery, no to tutaj musi być dwa, nie może być inaczej, no i tu piszemy sobie hel. No i to tyle w tym zadaniu, bardzo łatwe, tradycyjnie jak to z promieniowania. Dajcie suba, łapę w górę albo w dół i do następnego filmu. Cześć!
Ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.